Cześć! Czasy kodów promocyjnych minęły. Cóż, może nadal istnieją w niektórych grach, ale nie w War Thunder. Teraz wszystko jest znacznie prostsze. Wszystkie bonusy są natychmiast zawarte w linku. Jaki link i jakie bonusy? Oglądaj dalej, a dowiesz się. Ale zanim zaczniemy, daj lajka, zasubskrybuj kanał i dajemy! W końcu chcesz za darmo czołg, łódź, samolot, sto tysięcy srebra i premium z boostem do doświadczenia przez siedem dni, prawda? Po polubieniu tego filmu przejdź do opisu i kliknij jedyny link, który tam znajdziesz. Gdzie cię zabierze? Dokładnie do jedynej strony internetowej, która da ci przejazdy na poziomie premium, sto tysięcy srebra, premium boostery, a także zniżki i pojazdy zapasowe. Tak czasami działa los. Szukałeś, gdzie wprowadzić kod promocyjny dla bonusu, ale nie musisz niczego wprowadzać. Pozwól, że pokażę ci, jak to wszystko zdobyć. Jak już powiedziałem, kliknij link w opisie i kliknij graj na P C, a następnie wprowadź swój e-mail. Wprowadź swoją nazwę użytkownika, hasło i chapta, zaznacz pole i kliknij czerwony przycisk Utwórz konto w grze. Następnie przejdź do podanego adresu e-mail i znajdź wiadomość z żądaniem potwierdzenia. Bez tego nie będziesz w stanie zalogować się do gry, więc musisz mieć dostęp do e-maila i nie używać losowego zestawu liter, a tylko działającego adresu e-mail, którego używasz. To w zasadzie tyle. Wybierz dowolny kraj, a jeśli chcesz, możesz nawet przejść szkolenie. Polecam to dla początkujących, ponieważ w grze jest wiele zawiłości, a przynajmniej tutaj pokazują Ci podstawowe aspekty sterowania. Otrzymasz to za sto złotych orłów. Może niewiele, ale wciąż miły bonus. Potwierdź i zaakceptuj. Gratulacje za zarejestrowanie. Następnie istnieją dwa możliwe wyniki. Pierwszy. Natychmiast otrzymasz wszystkie bonusy, które obiecałem wcześniej. Drugie. Będziesz musiał zagrać w jedną bitwę i dopiero potem system uzna cię za bonusy w grze. Celowo zarejestrowałem kilka kont i przetestowałem je losowo. Czasem pierwsza opcja działa, czasem druga, ale ważne jest to, że działa. Teraz masz już premium, naziemne pojazdy, pojazdy powietrzne i morskie, górę srebra i bonusy co tydzień i wszystko inne, co jest wymienione tutaj na tej stronie. Ponadto na początku gry pokażę Ci się kod zaproszenia, którego możesz użyć do zaproszenia przyjaciela, ponieważ gra razem jest przyjemniejsza, a oboje otrzymacie dodatkowe korzyści w formie waluty premium i srebra, w zależności od osiągnięć osiągniętych przez twojego kumpla. I ostrzegam cię, nie radzę wędrowania po internecie w poszukiwaniu kodów promocyjnych, szczególnie za pomocą witryn takich jak ta, którą widzisz na ekranie. To wszystko oszustwo i zdzierstwo. Jak widać, nie przynosi żadnych rezultatów. Jedyne, co osiągnąłem, to marnowanie czasu na wątpliwej stronie internetowej. Jedyny działający kod promocyjny znajduje się w linku w opisie. Jest osadzony na stronie, która została wcześniej przygotowana przez programistów. I zawsze działa. Jest to najbezpieczniejszy i najszybszy sposób na uzyskanie czołgów premium, samolotów i łodzi, które stają się twoimi najlepszymi przyjaciółmi na następne dziesięć godzin rozrywki, ponieważ levelowanie pojazdów premium jest przyjemnością ze względu na zwiększony zysk swagów i zdobywanie punktów. Dodaj do tego wszystkiego bezpłatne premium, które też otrzymasz również podczas rejestracji za pośrednictwem naszego linku, a życie w grze przyjmie zupełnie inne kolory.
Suma wszystkich wzmacniaczy może zwiększyć prędkość levelowania nawet dwukrotnie. Ponad sto tysięcy srebra zdobytych dzięki nam będzie doskonałym kapitałem początkowym na wszystkie wydatki w grze. Pokazałem Ci, jak zdobyć nagrodę z wbudowanego kodu promocyjnego w opisie. Widziałeś to wszystko sam. Kody promocyjne innych firm zaciągające Cię na niewiarygodne strony internetowe, gdzie ryzykujesz, że skończysz z niczym albo nawet stracisz dostęp do Twojego e-maila. Wszędzie istnieją strony phishingowe, więc bądź ostrożny i używaj tylko linków, którym możesz zaufać. Jak widać, mamy już naszych widzów na tym kanale, gdzie nie oszukujemy. W porządku, czas podjąć działania. Kliknij link w opisie, zarejestruj i odbierz bezpłatne prezenty na poziomie premium. To na razie tyle. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, aby pozostać na bieżąco ze wszystkim, co nowe, interesujące i ważne. Powodzenia!